Lecha Wałęsę, Sylwię Gregorczyk-Abram z Wolnych Sądów i Rafała Trzaskowskiego, prezydenta Warszawy. Witamy serdecznie, punktualnie o 12.
Jesteśmy w samo południe. Jesteśmy w samo południe. Ilu jest nas gotowych, podobnie jak wtedy, 40-30 lat temu, walczyć znowu o demokrację, o wolną Polskę, o nasze prawa. Tego głosu, tej fali już nic nie zatrzyma. Olbrzym się obudził. Jestem dumny i szczęśliwy, że mogę dzisiaj tu w Warszawie w samo południe powiedzieć: zwyciężymy! A teraz głos oddam temu, kto dał przykład, jak zwyciężać mamy i który do tamtego wielkiego zwycięstwa doprowadził. Prezydent Lech Wałęsa.
Panie i panowie, podejrzewam, że tylu słuchaczy to dzisiaj w życiu mi się już nie zdarzy. Na takich spotkaniach i na tym spotkaniu chcę powiedzieć, że jak dobrze wiecie, jestem człowiekiem sukcesu tysiąclecia, tak mówią niektórzy. Robotnik, elektryk, dużo dzieci, 4 profesury honorowe, ponad 100 doktoratów, a medali mam więcej jak Leonid Breżniew. Chciałbym, abyście mnie spokojnie wysłuchali, bo ja chciałbym, abyście zrozumieli, na czym polegały moje sukcesy. Żebyście zrozumieli, żeby ktoś z was, a najlepiej wszyscy stojący tu, poszli w tym kierunku i podobne sukcesy osiągnęli. A sprawa jest bardzo prosta. Na wszystkie rzeczy, problemy i kłopoty patrzyłem przez praktykę. Nie mam nic przeciwko teorii, ale z teorii wybierałem tylko to, co mi pasowało i to, co mi dawało się praktycznie przełożyć i zysk osiągnąć. Prosta zasada. Jak dziś patrzę na problemy, które stoją przed nami, jakie rzeczy, tak rozumując, zauważam. Wielka sprawa Rosja, Ukraina. Podważanie roli naszego Ojca Świętego. W Polsce Kaczyński i Braun. Za chwilę demokratyczne wybory. Jak odnieść sukces w tych tematach, które poruszyłem? Jest ich jeszcze trochę więcej. Jak odnieść, tak myśląc jak ja, sukces? Podpowiem wam z mojego punktu widzenia. Bo sukcesy od samego początku układały się w sposób prosty. Czy wiecie Państwo, że nie zaistniałaby Solidarność, nie udałby się w ogóle strajk w sierpniu w 80 roku, gdybym chciał teoretycznie zrealizować program, który opracował Bogdan Borusewicz, wyznaczając mnie na szefa strajku.
A kiedy mnie wyznaczył, to bezpieka tak mnie obstawiła, że mucha by się nie przecisnęła. Żadnych szans nie miałem dotrzeć do stoczni. Żadnych. A Bogdan Borusewicz nie wyznaczył nikogo, kto by mógł mnie zastąpić. A cały komitet strajkowy był młodzi ludzie, odważni, ale nikt nie miał pojęcia, jak walczyć dalej. I patrzcie, co los mi podpowiedział. Tak obstawiony patrzę przez Judasza w drzwiach. Siedzą na korytarzu, czekają na mnie. Żebym przez okno nie wyskoczył z pierwszego piętra, stoi samochód i pilnują. Żadnych szans nie mam dotrzeć na strajk. I co los mi podpowiada? 3 godziny sobie kładę i śpię. Po 3 godzinach wstaję, stoją dalej. Ale mówię, no nie, muszę iść. Ale patrzcie, ale zaraz, ale patrzcie, co się stało. Otóż, patrzcie, co się stało. Gdybym próbował zgodnie z ustaleniem i propozycją Borusewicza wyjść, to ci, co mnie pilnowali, na pewno musieliby mnie zamknąć. Moje spóźnienie spowodowało, że ci, którzy mnie mieli zamknąć, stracili prawo do zamknięcia, bo już komendanci przyszli do pracy na komendę. I w takich warunkach oni się muszą pytać, co zrobić z Wałęsą. I tak się dzieje. Pytają się, co zrobić z Wałęsą. Komenda w Gdańsku bała się podjąć decyzję, dzwonią do Warszawy. Warszawa, nie wiem, czy do premiera, czy do ministra spraw wewnętrznych dzwoniono. Warszawa dzwoni do dyrektora stoczni. Dyrektorze, co tam się u was dzieje? A on odpowiada, strajk się kończy, opanowaliśmy, parę sekund jest zakończone. Oni dzwonią do tych, co mnie tam obstawiali. I mówią, pilnować go, ale nie zamykać. I te ustawianie, nie było takich telefonów jak teraz. Te ustawienie to wszystko spowodowało, że udało mi się w tym bałaganie przeskoczyć przez płot. Ale to nie wszystko. Ja wam mówię po to, żebyście wyciągnęli z tego wnioski i żebyście wzięli i przekuli w wasze sukcesy. Następna rzecz, która ułożyła się nieprawdopodobnie. Jak pamiętacie, strajk był o panią Walentynowicz zwolnioną ze stoczni. I jeszcze były postulaty, ale drobniejsze.
Pani Walentynowicz przyjęta do pracy, dyrektora samochód przywozi ją na strajk, postulat załatwiony, wszystkie inne też. Tak łagodnie, że ja patrzę, nie, nie, to jest pułapka. Ja mam tylko po przegłosowaniu ogłosić koniec strajku. I teraz tak, a moi koledzy z panią Walentynowicz na czele mówi, nie ma końcu, strajkujemy dalej. Co wymyśliła komuna? Wymyśliła, że rzeczywiście będziemy strajkować dalej, oni wchodzą z pałami i nas wynoszą na pałach. Gdybym posłuchał pani Walentynowicz i innych, koniec Solidarności, wyniesiony na pałach, może byśmy zawalczyli kiedy indziej. Takich, już nie będę dłużej wam, bo gorąco nie będę mówił, takich przypadków było tak dużo, że kiedyś na jakimś spotkaniu o tym wszystkim możemy porozmawiać. A teraz poruszyłem te duże tematy, Białoruś, Ukraina, nasz tu Kaczyński i tak dalej. Praktycznie, znaczy teoretycznie to wszystko jest dość skomplikowane. Tak skomplikowane jak to, że zostałem agentem SB. Teoretycznie nie mam obrony.